Nie damy tak łatwo się w, otumanić tym razem.
Myślę, że oprócz trzymania kciuków za Szymona Hołownię będziemy też podejmować działania takie, które pomogą w, w skutecznym doprowadzeniu do końca tego pomysłu.
Nie jesteśmy jakimiś idiotami, którzy będą wierzyli w tego typu socjotechniki, których teraz chcecie użyć. Przepraszam, przepraszam. Najwyższy już czas odejść w niesławie.
Szymon Hołownia to postać, która przez wielu jest nazywana drugim Kukizem. Najpierw mówi, że jest lojalny wobec swoich koalicjantów, a później wykręca jakieś krzywe akcje. W tym odcinku przeanalizujemy sobie jego początek, aż po aplikację do miejsca, w którym ma być specjalistą do spraw uchodźców. Jesteście na kanale Kto Wygrał i pokażę wam, jak wyglądała droga Szymona Hołowni. Od gościa, którego wszyscy lubili i mieli go za kogoś, kto w końcu wywróci ten duopol, aż po człowieka, który w oczach opinii publicznej stał się kimś nielojalnym, fałszywym i niehonorowym. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz o subie. I możemy przechodzić do tematu. Na początku swojej drogi Szymon Hołownia hucznie zapowiadał, że nie będzie postacią w polskiej polityce, która będzie podporządkowana władzy. Wtedy jeszcze nie widział żadnej innej drogi niż koalicja z Tuskiem, a Kaczyńskiego i PiS grillował bez najmniejszych oporów.
Stara metoda Kaczyńskiego i PiSu. Jak gdzieś coś ukradną, jak gdzieś coś zepsują, jak wyjdzie na jaw ich bezczelność, jak wyjdzie na jaw ich nieudolność, odpalają bombę w innym miejscu, żeby ludzie tam pobiegli, nad tym się skupili i, i o tym dyskutowali. Nie damy tak łatwo się w, otumanić tym razem. Nie jesteśmy jakimiś idiotami, którzy będą wierzyli w tego typu socjotechniki, których teraz chcecie użyć. Będziemy pamiętać dzisiejszy dzień będzie nie tylko L X T V N, ale będzie o tym, co robicie dzisiaj przez swoją nieudolność z naszymi pieniędzmi, z naszymi rachunkami, z tym, do czego żeście doprowadzili Rzeczpospolitą. Do, do jakiego miejsca doprowadzili, doprowadziliście jej obywateli. Ta tchórzliwa władza, która dzisiaj się trzęsie jak galareta przed tym, żeby nie wypuścić tych, tych resztek lejców, które trzyma w rękach, w, żeby tylko nie dać się odkleić no, od spółeczek i spółek, to już jest cień tamtego PiSu, który pamiętamy. To jest cień tych wszechwładnych Kaczyńskich, którzy kreślili wizję. To jest rozpacz gnijącej władzy, która jeszcze przed swoim zejściem będzie próbowała uprzykrzyć wszystkim naokoło życie i pokazać pozór sprawczości, że jeszcze coś mogą, że jeszcze coś zamieszają, że jeszcze kogoś będą szantażować.
Jakie to jest łatwe. Krytykowanie władzy z pozycji opozycji. Nie trzeba wtedy tłumaczyć się za swoich koalicjantów, nie trzeba realizować żadnych obietnic. Można jechać z partią rządzącą jak z burą suką. A i tak nikt się do tego nie przyczepi, bo w końcu jest za co. Problemy pojawiają się wtedy, kiedy faktycznie trzeba wziąć odpowiedzialność za swoje decyzje, słowa oraz obietnice. A teraz, jak już Hołownia jest na skraju swojej kariery, postanawia wyjechać z Polski i aplikuje na stanowisko wysokiego komisarza do spraw uchodźców. Hołowni Tak dała w kość polska polityka, że już nawet nie stara się o jakieś dobre stanowisko. Wcześniej krążyły słuchy, że mógłby zostać nawet wicepremierem. Można powiedzieć, że wtedy byłby taką prawą ręką Tuska, a teraz przed tym samym Tuskiem ucieka aż do Stanów. I swoją drogą, chyba mu się nie dziwię, bo przynajmniej na razie nie widzę dla niego miejsca na naszym rodzimym podwórku. W koalicji narobił sobie wrogów przez swoje wypowiedzi i akcje. Do takich wypowiedzi na pewno możemy zaliczyć tę, w której twierdził, że proponowano mu zamach stanu i sugerowano, aby nie zwoływał Zgromadzenia Narodowego w celu zaprzysiężenia Karola Nawrockiego. Może i nie powiedział wtedy wprost, kto mu to proponował, no ale raczej nikt z PiSu, Konfederacji czy Korony Polskiej. Wiadomo było, że uderza we własne ugrupowanie, tylko no właśnie po co? Później nieszczęsne zdjęcia, jak spotykał się o północy u Bielana w domu z Kaczyńskim. I w końcu dotarliśmy do momentu, w którym wchodzi w pyskówki z premierem.
Pan premier Donald Tusk chciał zabrać głos, tak? Nie? Wręcz przeciwnie? Czyli odniosłem mylne wrażenie. Przepraszam, przepraszam. Najwyższy już czas odejść w niesławie. W...
Wiadomo, że Tusk ma duże koneksje w Unii, więc może on się po prostu boi do tej Unii wejść i dlatego wybrał miejsce, w którym Tusk żadnych koneksji nie ma. Nie, muszę przyznać, że nieźle to rozkminił. Szacun, panie Hołownia, przynajmniej w tej materii podołałeś. Hołownia, będąc marszałkiem, bierze również odpowiedzialność za to, kto i na co dostaje swoje wyposażenie poselskie. I jak widzimy, pan Józefaciuk w swoim biurze poselskim zatrudnił swojego życiowego partnera i to na dwóch stanowiskach. Wielozadaniowy ten pański asystent, panie Józefaciuk. Ciekawe, czym się tam zajmuje i jaką pensję pobiera. Swoją drogą, spójrzcie, jak on odpowiada na te zarzuty. No właśnie, co? Wy będziecie mu współpracowników wybierać. A o czymś takim jak nepotyzm to pan słyszał, czy to kompletny absurd i idiotyzm? Jedyną idiotyczną wypowiedzią, jaką mogliśmy zobaczyć, to właśnie pańska wypowiedź, bo chyba nie rozumie pan kompletnie, czego dotyczy zarzut. Partia, której jest pan członkiem, nieraz mówiła o tym, że nie należy zatrudniać na państwowych stanowiskach osób, które są jakoś z wami powiązane. A tutaj takie powiązanie widać na pierwszy rzut oka. No ale nic, chyba do niego i tak już nic nie dotrze, skoro on w taki sposób odpowiada osobie, która wystosowała do niego normalny zarzut. Lecz wróćmy jeszcze do Szymona Hołowni, bo należy pamiętać, że on nie tylko jest nielojalny wobec swoich koalicjantów i kolegów z partii. Nie jest lojalny również wobec ludzi, którzy dali mu szansę, żeby był teraz tam, gdzie jest, czyli wobec wyborców.
A teraz, zamiast realizować misję, jaką powierzyli mu wyborcy, on po prostu ucieka. Jak może tak postępować wobec tych, którzy mu zaufali? Wyborcy dali mu szansę, a on teraz odwraca się plecami i unika odpowiedzialności. Taka postawa jest głębokim rozczarowaniem dla jego elektoratu, a rozliczenie z tego będzie pewnie przy kolejnych wyborach. Dodatkowo stała się intrygująca rzecz, ponieważ Adam Szłapka poparł aplikację Szymona Hołowni do O N Z.
Panie ministrze, czy rząd oficjalnie popiera starania Szymona Hołowni o to, by został wysokim komisarzem O N Z do spraw uchodźców?
To jest decyzja i pomysł Szymona Hołowni. I tak, no trudno, żebyśmy, żeby rząd nie popierał takiej kandydatury, no bo im więcej Polaków na ważnych, na ważnych międzynarodowych stanowiskach, tym lepiej, tym lepiej dla Polski. Myślę, że to jest dobra kandydatura i myślę, że nie będzie żadnego problemu z tym, żeby Polska tą kandydaturę popierała.
Ale to jest, jak to wygląda w praktyce? To znaczy minister Sikorski teraz będzie lobbował za Szymonem Hołownią, czy...
Ja myślę, że no, tu, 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 tu y, tych kontaktów międzynarodowych to zawsze jest sieć, nie tylko, i to nie tylko kontakty rządowe. I myślę, że, że pan, pan, pan marszałek, tak jak powiedział, tą aplikację złożył i teraz no, trzeba będzie czynić różnego rodzaju zabiegi, żeby to się udało. Oczywiście to nie jest takie proste, bo tych kandydatów, kandydatur poważnych zawsze jest, jest sporo, ale myślę, że oprócz trzymania kciuków za Szymona Hołownię będziemy też podejmować działania takie, które pomogą w, w skutecznym doprowadzeniu do końca tego pomysłu.
Oni chyba po prostu mają go już dość. Narobił im tyle gnoju, że chcą się go już pozbyć. Wystawili tego niedorzecznika Szłapkę, żeby nie wyszło, że Platforma to takie zawistne chuje. Może nawet będą chcieli wykorzystać go jako kanał komunikacji w strukturach O N Z. Czas pokaże, jakie są prawdziwe intencje tego poparcia. Lecz niezależnie od tego, czy ta ucieczka do O N Z zostanie sfinalizowana, plamy na honorze i zarzutów nielojalności Szymon Hołownia już nie zmyje. Swoimi dotychczasowymi działaniami zdradził zaufanie i podkopał fundamentalne zasady etyki politycznej. Ludzie, których zawiódł, nie zapomną mu tego. Zostanie to zapamiętane jako jeden z najbardziej cynicznych manewrów w najnowszej polskiej polityce. A wy co o tym wszystkim myślicie? Uważacie, że Szymon Hołownia będzie mógł jeszcze kiedykolwiek wrócić do krajowej polityki? Czy może to już dla niego zamknięty temat? I dajcie znać, co myślicie o jego kandydowaniu do Organizacji Narodów Zjednoczonych jako komisarz do spraw uchodźców. Ja tymczasem uciekam. Byliście na kanale Kto Wygrał. Pamiętajcie o łapce w górę oraz o subie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!